Cześć! Wreszcie przyszedł ten czas, gdzie mogę zająć się moim komputerem. Tym komputerem, który przez lata stał na recepcji, często nieruszany poza standardowym czyszczeniem. I jak to mówią, szewc bez butów chodzi, czas to zmienić. Oczywiście każda zmiana jest podyktowana jakąś przyczyną. W tym przypadku jest to zmiana sposobu użytkowania tego komputera, ponieważ o ile do tej pory był to przede wszystkim tak naprawdę komputer biurowy, nie było na nim w ogóle grane i tylko czasami był tutaj jakiś film montowany w DaVinci. W tej chwili ten ciężar się przeniósł i z komputera typowo biurowego, gdzie przede wszystkim no, praca biurowa plus od czasu do czasu montaż filmów w DaVinci. Teraz to będzie przede wszystkim właśnie komputer do montażu filmów. O ile montujemy jeszcze Final Cut Pro na MacBooku, no to tutaj akurat ta stacjonarka do DaVinci jest najlepsza. Plus chcę co jakiś czas również mieć możliwość postreamowania trochę gier na Twitcha, więc no, wymaga już ten komputer modernizacji, tym bardziej, że podzespoły najnowsze tutaj nie są. No i właśnie, jeżeli mówię, że nie są tutaj najnowsze podzespoły, to co tu w ogóle w środku jest? Co zostaje, a co jest wymieniane? I zacznę może od tego, co zostaje. Zostaje procesor. Tu jest co prawda Threadripper T R cztery, dokładnie jest to model dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X. Procesor zostaje, płyta zostaje, RAM zostaje i nie jest rozbudowywany. Ja mam tutaj na chwilę obecną trzydzieści dwa gigabajty. Zostaje również zasilacz. Tu jest bardzo dobra, mocna konstrukcja Be Quieta, ale o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów. Do tego też za chwilę zresztą jeszcze wrócę. W zasadzie to chyba wszystko z tych podzespołów, które zostają, czyli ten kręgosłup jak najbardziej jest. Ale po pierwsze wylatuje chłodzenie. Jest tutaj co prawda chłodzenie cieczą aż z dwieście osiemdziesięciomilimetrową chłodnicą, ale sam blok wodny jest stosunkowo mały, a właściwie blokopompka nie obejmuje całej powierzchni I H S-a. Co więcej, to chłodzenie ma już swoje lata, dlatego zostanie zmienione. I to na takie cudo. Dalej zostaje Corsair, natomiast to już jest chłodzenie, które zdecydowanie bardziej przypomina customowe chłodzenie cieczą. H X trzysta trzy R G B w wersji kolorystycznej białej. Tak, też będę przechodził na biały kolor w większości, chociaż nie całkowicie. To jest chłodzenie oparte o blok wodny z pompą. Mamy tutaj normalnie również akrylowe rurki i chciałbym Wam w tym materiale pokazać, jak takie chłodzenie złożyć, ale to nie będzie poradnik jeden do jeden, jak składać tego typu chłodzenia, ale skupię się na tych tylko najistotniejszych elementach, na które należy koniecznie zwrócić uwagę. Wymieniona zostanie również obudowa. O, o, jakie bydle, bo to też jest bardzo ciężkie. O, może będzie <laughs> jakoś widać, chociaż na tej kamerze.
Wylatuje obudowa Be Quieta i wchodzi pięć tysięcy D również od Corsair w białej wersji kolorystycznej. Teraz malutkie pudełeczko, bo mowa o karcie graficznej. Nie chcę wymieniać zasilacza, uważam, że on jest bardzo dobry, ma całkiem przyjemną moc siedemset pięćdziesiąt watów, ale G T X dziesięć osiemdziesiąt, który napędza, to już dość leciwa karta. Dlatego postanowiłem zrobić upgrade ze sprzętu, który się wymienia, to w zasadzie już wszystko. Czas przystąpić do dzieła. Mogę już na tym etapie założyć blok wodny. Po tych moich misternych modyfikacjach całego elementu montażowego sprawdziłem sobie jeszcze, czy aby na pewno ten blok odpowiednio dolega na paście termoprzewodzącej. Docisk jest, da się, da się X H trzysta trzy i założyć na T R cztery. Oczywiście wymagało to trochę cięcia, szlifowania, modyfikowania. Najważniejsze, że blok wodny jest, on tutaj prawidłowo dociska. Jedziemy z obudową, jest wielka i biała. No dobra, zobaczmy to cudo. A! Jesus Christ, chyba cały kadr podstawowy zasłania. No zdecydowanie to nie jest przesiadka na mniejszą obudowę. Ale myślę, że ten zestaw chłodzenia cieczą będzie tutaj wyglądał kozacko. Obudowa znana, również mi. Natomiast w tej wersji jej na żywo chyba nie widziałem, jak dobrze pamiętam. Szkoda, że ta płyta główna nie jest biała, ale myślę, że zestaw chłodzenia zrobi mimo wszystko swoje. No nic. Lecimy. Komputer w zasadzie w większości jest złożony. No, jest obudowa, jest zasilacz, postaram się to Wam pokazać troszeczkę tu. Jest płyta główna, mam nadzieję, że za chwilę mi to wszystko nie poleci. I karta graficzna, tak to wygląda. Natomiast no, jest też dysk. Brakuje oczywiście układu chłodzenia. No i tutaj właśnie zaczyna się to, co w zasadzie jest tematem, czy chciałbym, żeby było głównym tematem tego odcinka, czyli jak poskładać takie I O. To jest w zasadzie bardzo podobne do zwykłych, klasycznych, customowych chłodzeń. Po pierwsze, blok wodny. Blok wodny, który może być na kartę graficzną, na procesor najczęściej, czasami na chipset nawet, jest zainstalowany. To jest po prostu kawałek miedzi z radiatorkiem, przez który przepływa ciecz. Tutaj za chwilę wkręcę jeszcze takie Prawdopodobnie prosto wychodzące złączki do tego, żeby potem do nich właśnie, czy od nich poprowadzić akrylowe, odpowiednio wygięte i zmierzone rurki. Teraz jednak muszę sobie zaplanować dokładnie co, jak ma wyglądać, bo poza blokiem wodnym mamy coś takiego. To jest rezerwuar z pompką w jednym i obudowa chociaż duża, no to muszę przyznać, że i tak trzeba poszukać jakiegoś takiego fajnego miejsca, nie tylko żeby to było umiejscowione, ale żeby też ładnie wyglądało. Oczywiście, żeby przymocować tą, ten blok, nie przepraszam, ten rezerwuar z pompą, o, w ten sposób, to mamy w zestawie takie różne elementy i one służą do tego, żeby można było, bo tu ten rozstaw pozwala na to, zainstalować ten blok, powiedzmy sobie, cały rezerwuaru i pompy w zasadzie prawie że w dowolnym miejscu, bo tu są dwa akurat różne rozstawy, ja wziąłem ten za duży, na na przykład chłodnicy, na wentylatorze, czy w miejscu, gdzie to może być umiejscowione. Tu jest akurat do sto dwudziestu i się zastanawiam, czy właśnie tak nie zrobię, że nie będzie on w ten sposób, potem to tutaj i to wtedy sobie może tutaj być do frontu. Jeżeli będzie mi się to podobało z wyglądu, to tak to zostanie zrobione. No oczywiście oprócz tego radiator, to jest trzysta sześćdziesiąt chłodnica, czyli na trzysta dwudziesto milimetrowe wentylatory. Corsair ma swój system, ma swój system R G B i żeby on działał funkcjonalnie, potrzeba jest cała masa dodatkowych przewodów, które trzeba poukładać. Proszę bardzo, dopiero co otwarta. Chodzi mianowicie o Commander Pro, który tak wygląda. To jest nic innego niż taki po prostu dość duży hub dla wentylatorów, dla podświetlenia R G B w standardzie Corsaira. Żadne inne tutaj niestety wentylatory ani R G B pod to nie podchodzi. Jeżeli chcemy mieć więcej elementów podpiętych, to jeszcze jest coś takiego jak R G B Hub. To jeszcze, gdzie to wszystko przymocujemy, tak naprawdę nie jest jakoś mega istotne. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby tak starać się całość ustawić, żeby nie zapowietrzać najważniejszego elementu tak naprawdę, czyli w zasadzie bloku wodnego tutaj. W zbiorniku wyrównawczym jak najbardziej to powietrze może być i tam na pewno trochę tego powietrza będzie. Dobrze, żeby też chłodnica była odpowietrzona, tylko żeby to teraz ładnie wyglądało. To jest to.
No dobrze, teraz zaczyna się już ta najciekawsza część. Tak będzie ostatecznie wyglądał ten obieg. Jest już zamontowana chłodnica z wentylatorami, tak jak wcześniej mówiłem, które będą to chłodzenie wciągały z zewnątrz, a na topie i z tyłu wentylator będą je wyciągały. Mamy zamontowany już rezerwuar z pompą oraz blok. Po pierwsze, trzeba koniecznie w instrukcji sprawdzić, gdzie są wejścia, a gdzie wyjścia, czyli gdzie ciecz ma wpływać, a gdzie wypływać. Ostatecznie obieg będzie w tym przypadku wyglądał tak. Schłodzona ciecz z chłodnicy idzie do rezerwuaru. Tutaj napędzana przez pompę wychodzi i wchodzi następnie do chłodzenia. Jeszcze się tylko upewnię, moment, żeby nie dał ciała. Tu jest in, czyli tutaj wchodzi do chłodzenia. Ogrzana przez procesor wychodzi tędy i wraca do chłodnicy, żeby się schłodzić. I teraz tak, do dyspozycji są dwa typy w tym przypadku złączek. Pierwsze to są kątowe, które wkręcamy i tutaj mam jedną w bloku, właściwie w pompie, a drugą w bloku wodnym. Natomiast żeby zamontować rurkę akrylową, potrzebny jest jeszcze taki łącznik, który właśnie w taką złączkę kątową przykręcamy. Tu są wszędzie uszczelki, zarówno przy dokręcaniu do samego rezerwuaru i pompy w jednym, więc pod koniec będzie czuć wyraźny opór. Ok, to już mam. No i trzeba to trochę dokręcić jednak, żeby ten układ był szczelny. Oraz w środku dwie. Teraz już zaczynamy tą najważniejszą część. Ja już poprzykręcałem wszystkie tutaj do samych bloków, do radiatora, do zbiornika, końcówki. Natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, abyście robili to bardzo uważnie, ponieważ tutaj w takiej kształcie mamy aż trzy uszczelki. Jedna jest na zewnątrz, to jest uszczelka, która uszczelnia nam na przykład blok wodny, natomiast w środku są jeszcze dwie. Jedna jest zaraz przy samym pierścieniu i to nakładamy w ten sposób. Najpierw pierścień, potem uszczelka, a druga, a właściwie już trzecia, jest w samym środku. Teraz, jeżeli to już będzie składane, to łączymy razem, natomiast wcześniej trzeba, co ja już tutaj zrobiłem, ale za chwilę Wam jeszcze raz pokażę, jak to się robi, zgradować zarówno od wewnętrznej, jak i zewnętrznej strony rurki po ich docięciu.
Chodzi o to, żeby wkładając tą rurkę absolutnie nie uszkodzić którejś z tych uszczelek, ponieważ zwłaszcza ta środkowa, jeżeli ją, będziemy ją wsuwali, ona stawia największy opór, nią uszkodzimy, chociaż minimalnie, to jest to potencjalne miejsce nieszczelności i niestety taki wtedy układ będzie nieszczelny i jest opcja, że będzie nam ciecz ciekła. Ok, ja sobie przygotuję jeszcze coś, co mi potem za chwilę będzie potrzebne, czyli trochę wody w kubku z płynem do mycia naczyń. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie się całość wkładało do złączek i co ważne, co koniecznie również trzeba mieć, to taki żelek. Ten żelek wkłada się i też najlepiej już nasączony do właśnie tych akrylowych rurek podczas ich gięcia na giętarce, tak, żeby środek się nie załamywał. Jeżeli byśmy to zrobili bez tego żelka, to daję Wam gwarancję, że środek, ta średnica, nawet czasami w małym stopniu, ale zawsze się troszeczkę zwęży, powodując turbulencję, powodując, że to będzie tam po prostu załamane. Corsair w swoim zestawie daje zarówno narzędzie do gradowania tych końcówek, samą giętarkę, taką piłkę do cięcia tych rurek akrylowych i przy okazji jeszcze uchwyt, w którym możemy sobie do cięcia te rurki e, przytrzymać. Zwróćcie uwagę tylko na dwie rzeczy. Mimo że szerokość tych rurek jest jedna, to tu mamy dwie różne wielkości. Uchwyt jest więc dość uniwersalny, ale jest słaby jakościowo, e, bo nie można grzać i giąć rurki jednocześnie, co w przypadku tych dobrych no jest rzeczą absolutnie must have. Dobra, ja sobie muszę uszykować płyn, muszę sobie hota uszykować i lecimy z domierzaniem samych rurek. I teraz od razu zwrócę Wam uwagę na jeszcze jeden fakt, zanim zacznę faktyczne cięcie i gięcie. Chyba jednym z najważniejszych elementów, chyba jednym z najważniejszych aspektów jest to, aby rurki pod kątem prostym wchodziły, wychodziły do naszych złączek. Nie tak, nie tak, tylko pod kątem prostym. Idealnie. Bo wtedy mamy pewność, że po prostu taki układ będzie szczelny. Jeżeli ona będzie chociaż minimalnie krzywo, to niestety istnieje ryzyko, że ten układ, o ile nawet początkowo testy, powiedzmy sobie, szczelności przejdzie, to rozszczelni się w jakiejś przyszłości. Warto więc sobie ten centymetr dwa dać kawałek prostego, do oczywiście uwzględniając także głębokość samych złączek, do zamocowania tej rurki, a potem, potem to hulaj dusza, piekła nie ma. Możecie robić po prostu serpentyny, co chcecie z tych rurek, co Wam się tylko podoba, jeżeli oczywiście coś takiego Wam się w ogóle podoba, chyba że chcecie to jak najbardziej prosto prowadzić, to wtedy jak najbardziej sobie dbacie o to, żeby te kąty były zachowane za pomocą na przykład właśnie takiej giętarki. Ja już mam wszystko przygotowane w zasadzie, możemy więc lecieć z pierwszą rurką i tu od razu ode mnie też taki protip.
Zaczynajcie od tych rurek najbardziej skomplikowanych i będących najbardziej z tyłu, czyli w moim przypadku to będzie rurka, która jest od wyjścia do chłodnicy. Ona jest najbardziej z tyłu, natomiast chyba nie będzie najbardziej skomplikowana. Więc tak, biorę sobie pierwszą na razie nie w żaden sposób yy, obrobioną rurkę. Pierwsze co robię, to graduję krawędź zewnętrzną. Może trochę piszczeć. Kiedy krawędź jest ścięta, zgradowana, tutaj czuję, że jest ok, to mogę również wewnętrzną krawędź zgradować. Staram się tą rurkę również trzymać prosto. Nie używam dużo siły do tego. Powiedzmy sobie, że to jest ta część, która będzie wchodziła do samej chłodnicy i gdzieś tutaj mógłbym zacząć giąć tą rurkę. Zobaczę, czy będę musiał uciec w bok, czy nie. Więc teraz ja to robię nie za pomocą żadnej opalarki, tylko za pomocą hot aira. Nadmuch muszę tylko mocniej ustawić. Dobra, ale temperatura niższa. Moczę sobie żelka w wodzie z płynem. Wkładam do dobrej krawędzi. On tu powinien w miarę łatwo wejść. Przede wszystkim, żeby szło go potem dobrze wyciągnąć. Sobie trochę zostawiam. Ok. I tutaj gdzieś przy końcówce będę giął. Niestety tego nadchota nie mogę dać. To jest ten szerszy element, więc muszę samą rurkę ogrzewać. Warto pamiętać, żeby temperatura nie była za wysoka, ponieważ rurka nam się odbarwi. Ja nią kręcę, żeby równomiernie większy obszar ogrzać. Będzie taki moment, że w rękach wyczujecie, że ona zaczyna robić się plastyczna. No, są dość grube te rurki, trzeba przyznać. Ok, mogę już powoli spróbować ją trochę zgiąć. Nie gnę jej zbyt szybko i do mniej więcej dziewięćdziesięciu stopni. Poczekam chwilę w, taki, w takiej pozycji dziewięćdziesięciu stopni, żeby ochłodzić rurkę, bo jakbym ją puścił, no to ona automatycznie mi się odegnie w drugą stronę, a tego oczywiście chcę uniknąć. I już zadany kształt rurki jest osiągnięty. Długość również widzę, że będzie dobra. Teraz muszę rurkę uciąć. Widać tutaj, że nie ma żadnego, jeszcze może do tej kamery pokażę, przewężenia. Zmierzę sobie teraz wysokość. No tu praktycznie niemalże do samego końca.
Wezmę miarkę, której sobie nie uszykowałem, ale wiem gdzie jest. Należy oczywiście, odmierzając, uwzględnić również głębokość, w jakiej rurka wchodzi do samej złączki i od którego momentu mierzymy. Tutaj będzie dokładnie dwanaście centymetrów, kurczę, jak w mordę szczelił, bo trzeba pamiętać, że mierzymy tu od środka naszej kształtki, tak? I pra-, prawie, ale nie do samego końca, tak? Że ten pomiar bierzemy nie tu od końca, tylko od środka, czyli dwanaście centymetrów. To idzie tam. Ja sobie zaznaczę najpierw delikatnie piłką dwanaście centymetrów i to jest dokładnie tu. Mam już małe zaznaczenie zrobione. Dokładnie tak. Teraz biorę narzędzie do przytrzymywania tych rurek. Ja sobie tą rurkę mogę w ten sposób o, ustawić. Skręcę ją dosłownie delikatnie, żeby ona mi się nie ruszała i tniemy. Równo, spokojnie, prosto, nikt nas nie goni. I cięcie rurki jest kolejnym takim bardzo ważnym elementem. Chodzi o to, żeby krawędź była idealnie prosto, żeby nie było to cięte pod kątem, bo inaczej również mogą powstać takie dość często wyraźne nieszczelności. No i oczywiście należy zgradować krawędzie po cięciu. No i teraz widzę, że rurka będzie idealnie pasowała. Pięknie to wygląda, słuchajcie. Widzicie? Kształtka jest delikatnie, na tej kamerze to powinno być widać, pod lekkim kątem, ale dosłownie pod leciutkim, bo tak blok wodny się układa. Tu najważniejsze, że, o, tym Wam pokażę, że ta oś jest zachowana i rurka wychodzi prosto z jednej, jak i z drugiej strony. Dochodzi do końca, tak, więc wszystko jest prawilnie tak, jak być powinno. Niech ona sobie tutaj siedzi, potem to rozmontuję. Bierzemy następną rurkę i tak, moi drodzy, każdą po kolei ta sama zasada, czyli doginamy, docinamy, gradujemy, żeby krawędzie były ścięte. Pamiętamy oczywiście o żelku, żeby go moczyć i o tym, żeby ta temperatura gięcia była na tyle dobra, żeby nie giąć za szybko, nie giąć za wolno, nie powodować żadnych przewężeń. I czyścimy rurki przed już samym założeniem. Ok, lecę z kolejną, zaraz zobaczycie zalewanie. No moi drodzy, czasowo naprawdę nie jest źle. Kto wie, może dzisiaj cały projekt zamknę. Mam już przygotowane kolejne rurki.
Zaraz sobie założymy całkowicie do końca i przeprowadzimy test szczelności. I to będzie kolejny bardzo ważny aspekt, ponieważ zanim układ zaleję, sprawdzę, czy jest on szczelny. Tak to mniej więcej będzie wyglądało ostatecznie, jak chodzi o prowadzenie rurek. Natomiast teraz bardzo ważna rzecz, czyli przeprowadzenie testu szczelności. Testu tego dokonam za pomocą takiej pompki. Ja ją wkręcę z jednej strony do góry. Tutaj muszę się upewnić, że zaworek jest zamknięty, a następnie pompuję między zero przecinek cztery a zero przecinek sześć atmosfery. To działa jak zwykła pompka. Początkowo oczywiście całość musi się wypełnić powietrzem i zostawiam pompkę na około piętnaście minut. Ja w tym momencie pójdę sobie coś zjeść, a w tym czasie zobaczę, czy po prostu układ jest szczelny. Jeżeli ciśnienie nie spadnie, to znaczy, że jest on gotowy do zalania. Jeszcze raz Wam pokażę, do jakiego poziomu jest napompowane. W tej chwili jest godzina siedemnasta trzydzieści siedem. Mogę nawet sobie stoper włączyć, ale to nie jest akurat tak konieczne. I zobaczymy, czy układ jest szczelny. Wracam za mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut. Ja już wziąłem i nie ukrywam, bardzo optymistycznie podłączyłem przewody od R G B Huba oraz od Commandera Pro. Jedną rzecz zrobiłem źle. Dobrze, że spojrzałem do instrukcji obsługi, ponieważ tutaj jest jeszcze korek z czujnikiem temperatury, który musi być od dołu wkręcony. Ja tam wkręciłem zaślepkę, więc zaraz zobaczymy, jak tam ciśnienie. Jak będzie ok, no to muszę korek z dołu wykręcić, wkręcić go, a właściwie zostawić na razie, bo od góry będzie uzupełniana ciecz, a od dołu wkręcić właśnie ten korek z czujnikiem temperatury, który też się pod Commandera Pro podłącza. I ten jeden kabel został mi do podłączenia. Zobaczmy więc temper-, temperaturę, chciałem powiedzieć, ciśnienie. Jest ok. Spadło minimalnie, ale to jest wszystko w granicach normy, więc mogę teraz sobie spuścić powietrze z układu. Dobra, wszystko zeszło. Odkręcimy teraz korek od góry. Tutaj muszę ten korek od dołu wykręcić. On pójdzie potem sobie na górę, ale dopiero po uzupełnieniu cieczy. Natomiast tu od dołu ten czujnik temperatury. Ok. I teraz muszę przygotować sobie zasilacz serwisowy z końcówką Molex, bo nie wiem dlaczego, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Corsair do napędzenia pompki zastosował złącze Molex. Masakra, to już dawno powinien być przynajmniej, powinno być przynajmniej złącze SATA. Ja mam przygotowany taki właśnie zestaw do odpalania takich chłodzeń, żeby nie robić tego za pomocą zasilacza, bo Corsair tutaj również to przewidział, że raczej większość osób nie będzie miała odpowiedniego sprzętu.
I dodał w zestawie taką końcówkę, którą spinamy złącze dwudziestoczteropinowe od płyty głównej i odpalając zasilacz odpalamy pompę i w ten sposób zaciągnie nam to ciecz do całego układu. Ja to mam rozwiązane zdecydowanie lepiej, ponieważ mam przygotowany zasilacz serwisowy, odpowiednie końcówki i zasilaczem serwisowym będę na moment włączał i wyłączał samą e, pompę wody, pompę cieczy w zasadzie. Dzięki temu tu nigdzie więcej na płycie i tak dalej nie będzie żadnego napięcia, więc nawet mimo że testy pokazują, że układ jest szczelny, gdyby coś się stało, bo nie wiem, poruszyłbym rurkę i ją wyciągnął, no to komputer w zasadzie jest bezpieczny, bo taka nowa ciecz prądu nie przewodzi. Szykuję zasilacz i lecimy. Dobra, wydaje się, że wszystko jest przygotowane. Ja już przelałem z tej dużej nawet buteleczki do tej małej. Lecimy więc z pierwszym wtryskiem, bo pamiętajcie, żeby nie uruchamiać całkowicie na sucho. Najpierw zaleję praktycznie cały zbiornik, a potem dopiero włączę zasilacz. Zasilacz jest ustawiony, tak jak doskonale widać, na dwanaście woltów. O, jestem ciekawy, czy zaciągnie. O, poszło, dobra. Mam nadzieję, że było widać, jak zaciągnęło, natomiast no momentalnie praktycznie y, całą ciecz wciągnięto do środka, więc trzeba uzupełnić. No i tak długo, aż nie napełnię całości. Skończone. Prawie że w całości. Nie będę ukrywał, że jest jeszcze trochę powietrza w układzie, co zresztą widać. Natomiast to sobie musi też odstać, a ja chciałbym jeszcze dzisiaj zainstalować system, a już jest godzina dwudziesta trzydzieści, więc odpalmy, zobaczmy, jak wygląda efekt końcowy, tylko przewód znajdę. Co do tego, że komputer działa, ja w zasadzie nie mam tutaj żadnych obaw, bo wszystko działało przed rozebraniem, więc mocno bym się zdziwił, gdyby coś nie działało. No i mniej więcej właśnie tak to będzie wyglądało w efekcie ostatecznym. Ładnie, całkiem ładnie. Co sądzicie o tego typu rozwiązaniu? Jak Wam się to jako całość podoba? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Jeżeli mielibyście jakieś pytanie odnośnie instalacji właśnie takich customowych chłodzeń cieczą, to również śmiało piszcie. Ja może nie mam jakiegoś gigantycznego doświadczenia, ale już zrobiłem kilka takich układów, więc dajcie znać. A ja co? Podłączam go na recepcji i biorę się za instalację systemu. Dzięki za uwagę, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia.